Cześć, witajcie, z tej strony Kasparow. Dzisiaj przyjrzymy się grze, na którą czekały setki tysięcy graczy, czyli GTA V. Niestety na chwilę obecną tytuł wydany jest tylko na konsolę PS3 oraz Xbox 360, więc posiadacze komputerów osobistych mogą obejść się tylko smakiem. Mam głęboką nadzieję, że nie przyjdzie nam długo czekać, bo patrząc na oceny recenzenckie, gra jest naprawdę dobra. Obecnie średnia ocena gry na podstawie 40 recenzji wynosi 9,5, a więc bardzo, bardzo dużo. Oczywiście na moim kanale pojawi się recenzja gry w wersji PC, gdy ta tylko zostanie wydana. W niniejszym materiale postanowiłem zaprezentować Wam gameplay z przelotu samolotem nad całą mapą w GTA V. Sami widzicie, że mapa jest ogromna i przebija chyba wszystko, co do tej pory widzieliśmy. Jeśli chodzi o realia, w których przyjdzie nam toczyć boje, to są one wzorowo zaprezentowane. W odróżnieniu od GTA 4, gdzie pokazano nam amerykański sen w krzywym zwierciadle, to w najnowszej odsłonie obserwujemy Amerykę w takim stanie, w jakim znajduje się obecnie. Patrząc na setki gameplayów, można już teraz wyciągnąć kilka wniosków. Po pierwsze, doskonale widać, że system chowania się za osłonami został znacząco poprawiony. Auto prowadzą się dużo lepiej niż w części poprzedniej i nie ma odczucia, że jeździmy po asfalcie zalanym olejem. Wygląda jednak na to, że kompromis został zachowany, więc frajda z jazdy jest ogromna, a celowo powodowane wypadki wywołują dziką satysfakcję. Fabuła najnowszej odsłony GTA jest tak niesamowita, że aż mało prawdopodobna. Realizmu dodają jej trzy postaci, między którymi możemy się dowolnie przełączać. Jak widać na załączonym obrazku, świat gry jest ogromny, więc producenci wycisnęli już chyba ostatnie soki z konsol obecnej generacji. To, co zauważa się na pierwszy rzut oka, to poprawiona animacja postaci względem GTA 4 oraz więcej smaczków, które powodują, że imersja jest jeszcze większa. Recenzenci zwracają również uwagę na relatywnie małą liczbę błędów, na które się natknęli. Większość z nich dotyczy migotania tekstur, błędów w ruchu ulicznym oraz sztucznej inteligencji policji. Jak zgodnie twierdzi większość oceniających grę, nie są to błędy, które powodują zgrzytanie zębów, więc obecnie można śmiało grać. Jeśli chodzi o elementy przemocy, seksu i narkotyków, to w GTA V pokazane jest to dużo dosadniej niż w części poprzedniej. Nie powinno to chyba jednak nikogo dziwić, bo nie bez powodu przecież gra kierowana jest do dorosłego odbiorcy. Nie chcę robić z tego komentarza pseudo-recenzji, więc pozwólcie, że to będzie na tyle, co mam do powiedzenia odnośnie tego tytułu. Jeśli tylko gra ukaże się na komputery osobiste, to możecie być pewni, że zrobię konkretną recenzję wraz z moimi wrażeniami. Jak zawsze Full HD i jak zawsze bez zbędnego owijania w bawełnę. A jak Wam podoba się najnowsza odsłona GTA V? To pytanie kieruję głównie do osób, które już grały, ale również do tych, którzy oglądali same filmy. Materiałów w sieci jest mnóstwo, więc jakąś opinię można bez problemu sobie wyrobić. Kolejne materiały już wkrótce, jak zawsze dzięki za dobre słowo i do następnego. Cześć na razie, trzymajcie się.